To jak Heroesy 3, jeszcze raz Maelstrom. Dzisiaj jednak czas na zemstę i zrobię ją na dwusetce. Żeby było jeszcze ciekawiej, Bastion. Nie będę ukrywać, ale kilka razy resetowałem mapę w intencji otrzymania złotego łuku. Później dobrać statystyki, wyjść przez portal, plus zająć miasto, gdzie od razu wybudowałem Radę Miasta, jak i wykupiłem centaury. Nadszedł czas zbierać wszelakie zasoby, przede wszystkim złoto. Jeśli jacyś wrogowie stanęli mi na drodze, no to zmieniali się w doświadczenie. Proste. Za zdobyte dobra kupiłem nowego bohatera, zostawiłem mu najszybszą jednostkę i niech robi to samo. Wszak sporo dobroci leży wolno. Tylko jedziesz przez mapę i pozyskujesz masę materiałów na rozbudowę. Niech będzie, wystarczy już tego zbierania. Was pewnie bardziej interesuje zwiększenie statystyk, wybudowanie fortu i przede wszystkim trudne walki. Na dobry początek przeczekałem pierwszy ostrzał, aby rywal nie miał prostej strzały, a później wystrzeliłem niczym z łuku. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Wielkie, a zarazem piękne dzięki. Uwięziona bohaterka jest całkiem niezła, a na domiar tego posiada strzelców, których od razu wcieliłem do swojej armii. Z taką siłą to można jeździć i świat po prostu zdobywać. Zająłem siedlisko elfów, w mieście również ich wybudowałem. Do tego zacząłem szkolić strzelców, wrogowie niezbyt mają jakiekolwiek szanse. Głównym bohaterem skupiłem się na walkach, podczas gdy boczni jechali za Ivorem i zbierali dobra, bądź też rekrutowali armię. Skupiłem się na rozwoju armii w mieście, odblokowaniu stoczni, by móc wysłać w morze zwiadowcę. W następstwie toczyłem jeszcze więcej bitew, plus ulepszyłem zamek na maksa dla większych przyrostów elfów. Wykupione jednostki zawoziłem do Ivora. Szczęśliwie Kylie jest szybka, także może latać po całej mapie. Wysłałem zwiadowcę w statek. Kylie niezmiennie biegała po całej mapie, podczas gdy Ivor masakrował strażników, podnosił siłę i kończył wszystkie bitwy, zanim oponenci zdołali mnie jakkolwiek zaatakować. Szóstego dnia ruszyłem na smoki, że mają za mało ruchu, nie zdołały mnie zaatakować. A potem elfy i strzelcy odwalili kawał roboty, tak dobrej, że można to porównać do tego, że ścierwojad dziobnął pierwszy. Chociaż umiejętności nie wpadają dzisiaj najlepsze. Z ciekawszych rzeczy na wodzie znalazłem jeden z lepszych amuletów. Przed nowym tygodniem chciałem więcej armii, a wraz z nowym tygodniem wpierw złoto do zebrania. Więcej jednostek do zrekrutowania, jeszcze więcej prawie idealnych bojów do stoczenia, szkoda tego jednego elfa. Z kolei na morzu budowałem potęgę finansową. Niemniej na moich włościach wciąż było sporo możliwości na pozyskanie funduszy potrzebnych właśnie do rozwoju. Jak zwykle wszystko zostawiałem Kylie do zebrania. Jak jeszcze zainwestowałem w banki, to będziemy obrzydliwie bogaci. Przekazałem dobry artefakt, zebrałem zasoby, powróciłem do miasta w celu ulepszenia elfów. Z uwagi na ten fakt byłem gotowy na walkę z minotaurami. Spowolniłem jedną grupkę, w kolejną oddawałem ostrzał. Podczas drugiej tury spowalniałem najbliższą mnie jednostkę. Pozostałe bliskie obrywały z ostrzału. Jak jeszcze nieprzyjaciel ułatwiał mi zadanie i stał jednostkami blisko siebie, to mogłem to wykorzystać, aby smok wyrządził pogrom. Tak czy inaczej, Ważne, że duże grupy nie zdołały zaatakować mi strzelców. Jeśli już, no to atakowały pojedynczymi jednostkami. Mało tego, po bitwie dostałem magię ziemi i zdobyłem księgę ziemi. Piękno same w sobie. Dodajmy jeszcze łatwiejsze boje, wykupienie nowych elfów, a w zamku rozwój gildii magów. Jeszcze epicka Pandora. Nie licząc doświadczenia, otrzymałem statystyki, aczkolwiek jak wspomniałem, jeżeli chodzi o wybór statystyk, to nie były najlepsze strzały. Portalem powróciłem do miasta i stąd parłem dalej. Gdy już mogłem spowolnić wszystkich naraz, życie stawało się dużo przyjemniejsze. Z tej przyczyny łucznicy mieli więcej okazji do ostrzału, zanim wróg się do nich zbliżył. Na wodzie niezmiennie masa skarbów. Pokazał się nawet wróg na moich ziemiach, którego od razu zaatakowałem. Pomimo wyrządzenia mu strat, bitwa skończyła się jak zwykle z botem. Magiczna strzała i ucieczka. W bastionie wybudowałem jednorożce. Postanowiłem dostarczyć zdobyte artefakty do Ivora, który w międzyczasie podnosił statystyki. Zbierał złoto, walcząc w bankach, tylko preferowałbym, aby było tam więcej strażników, by zdobyć więcej złota. Proste. W zamku w końcu wybudowałem smoki, jeszcze to akurat 7 dnia. W nowym tygodniu Kylie miała ręce pełne roboty. Mimo wszystko trzeba zrekrutować nową armię. Gdy zdobyłem 15 poziom, odebrałem zadanie, które mocno wzmocniło moją postać. Zaatakowałem strażników granicznych, całkiem sporo wytrzymałych jednostek, jednak kiedy macie spowolnienie, złoty łuk i masę strzelców, wszystko staje się po stokroć prostsze. Niekiedy nawet zielone smoki zaatakowały. Za strażników granicznych otrzymałem sporo zasobów. W kolejnych trudnych bojach nie było inaczej. Jak spowolnienie działa, tak nic nie ulega zmianie. Szczerze mówiąc, zdecydowałem się na ogranie tej misji jeszcze raz, ponieważ za pierwszym razem, kiedy grałem, to ta misja mnie po prostu zniszczyła. Dlatego musiałem się zrewanżować. Co więcej, uwielbiam tę mapę za wysyp statystyk, jak i artefaktów. Bądź co bądź. Po zajechaniu na nowe tereny znowu oczekiwało na mnie sporo zasobów. Ulepszyłem armię, zrekrutowałem jeszcze więcej jednostek. Powoli nawet zacząłem inwestować w Kapitol. Po zniszczeniu strażników nie zamierzałem wszystkiego zbierać. Lepiej skupić się na podbojach plus zwiększaniu statystyk. Za chwilę przybędzie tutaj boczny bohater i on wyczyści mapę za mnie. Na nowych terenach widziałem sporo dobrodziejstwa. Wybudowałem nawet Kapitol. Na dodatek Klanki zabrał się za zbieranie wszystkich zasobów. Zaatakowałem kolejną Pandorę, w której nie czekało na mnie nic innego. Pierw zniszczyć maga, potem nie pozwolić całej reszcie się do mnie zbliżyć. Jakby nie patrzeć, najważniejsze i tak są otrzymane statystyki, a podczas eksploracji dalszej mapy zostałem zaatakowany. A to ci niespodzianka.
Bitwa do zwycięstwa, chociaż wróg zmusił mnie do ucieczki strzelcami. Kapkę źle obliczyłem i prawie wróg zdołał mi uciec, jednak na białym koniu pokazały się murale, dzięki czemu smok uderzył jeszcze raz. Dziękuję pięknie i bohater brązowego należy do przyszłości. Z kolei artefakty w sumie do mnie. W drodze do jej zamku podniosłem kapkę statystyk. Sam bój o fortyfikację był trywialny, także powiedzmy, że był i chodźmy dalej. Niech będzie, przeteleportowałem się do bastionu, żeby zwiększyć liczebność armii. W drugim zamku wykupiłem zwiadowcę, aby pomógł Klankiemu w zbieraniu zasobów plus przejmowaniu kopalni na swoją stronę. W nowym tygodniu Kylie wciąż zbierała armię. W bastionie ulepszyłem jednostki, z kolei w faktorii inwestowałem w finanse. Jadąc cały czas drogą dotarłem do fortu wroga. Jak się po chwili okaże, skrywał się tam bohater zielonego i to całkiem dobry. Pokazała się możliwość upieczenia dwóch pieczeni na jednym ogniu. Po pierwsze, zdobędę zamek. Po drugie, bohater wroga mi nie ucieknie. Tym samym mocno osłabię jego królestwo, bo tutaj bez dobrego bohatera to naprawdę trudno. Zresztą sami widzieliście, ile występuje tutaj wszelakich bonusów do statystyk, jak i artefaktów. A kiedy to się straci, no cóż, trudno jest to odrobić. Jeszcze nie mogę wskrzesić armii, no cóż, trzeba się pogodzić ze stratą strzelców. W każdym razie, zaraz powrócę do zamku i wzmocnię swoje siły, a do tego ulepszę smoki. Powoli oflagowywałem wszystkie tereny, to samo zrobiłem w fortecy i tam wykupiłem bohatera do przejmowania kopalni. Co więcej, przekazałem sobie epicki amulet. Po powrocie do fortecy stało się coś niesamowitego. Behemoty chciały do mnie dołączyć, rozumiecie, uzyskałem 74 behemoty. Po chwili oczekiwała na mnie jeszcze bitwa ze strażnikami Pandory. Niemniej taka ilość behemotów spokojnie samą grałaby całą resztę scenariusza. Przy obecnej postaci, no ja tutaj nie mam za dużo pytań. Gra to po prostu mnie uwielbia. Jeszcze ten wzrost statystyk, piękna rzecz. W fortecy również warto wyrwać wiedzę. Toczyłem dalsze boje dla doświadczenia plus odblokowania drogi do budynków ze statystykami. Postać wygląda już całkiem nieźle. Kiedy na tych terenach to już jest wszystko, pora wybrać się na nowe. Najpierw jednak szybka utaczka ze strażnikami epickiego artefaktu, a po zebraniu go zaraz ruszamy dalej. Kapka obowiązków, gdyż wrogowie postanowili zajechać na moje włości. Należy im pokazać, czemu nie jest to najlepsza opcja. Do tego zebrałem armię i moje plany uległy zmianie. Pierw skierowałem się na małą wyspę, gdzie pozyskałem artefakt pod zwiększenie siły strzelców. Plus odwiedziłem bibliotekę, ale to raczej oczywiste. Jeśli zapytacie o resztę, niezmiennie. Zbierali armię, oflagowywali kopalnię, no cóż innego mogliby robić. Po zebraniu armii zaatakowałem wroga, który pokazał się u mnie. Nawet nie powalczyliśmy. Kolega miał Feniksa i od razu zdecydował się na ucieczkę, znaczy ona, przepraszam. Mogę wam pokazać zbieranie jednostek, lecz na ten moment obstawiam, że bardziej interesuje was toczenie bitew i masakrowanie wrogów. Szkoda, że zdołała uciec, ale czasami tak bywa. Tak jak wcześniej wspomniałem, pora zaatakować kolejnych wrogów. Jadąc drogą, zjechałem do ich miasta, które było praktycznie niebronione. Darmowe zamki to coś, co lubię. Przygotowałem się na kolejny dzień, nawet już wykupiłem nowego bohatera, aczkolwiek brązowy nie miał już żadnego zamku i musiał mnie atakować. Ma teraz nieciekawą sytuację.
Kiedy wróg zniszczył samego siebie, mogłem wyruszyć w nieznane. Zbierałem doświadczenie, toczyłem boje z kolejnymi strażnikami, nie ukrywając, to ich kontratak potrafi mnie delikatnie denerwować. Finalnie należało wskrzesić utracone jednostki i jak behemociura rąbnie, to nie ma przebacz. Nowe ziemie stały przede mną otworem. W zamkach inwestowałem w finanse, wciąż rekrutowałem armię plus zbierałem zasoby. Nigdy nie wiesz, kiedy się przydadzą. Po chwili Ivor mógł się pojawić w zamku i zebrać armię i niszczyć niebieskiego, który za bardzo pozwalał sobie na jazdę po moich włościach. Taki delikatny minus posiadania coraz większej ilości fortyfikacji. Wrogowie częściej nas odwiedzają i my musimy toczyć większe bitwy. No ale to jest raczej logiczne. Większe ziemie, większa szansa, że zajadą u nas. Jak jeszcze pomyślimy sobie, że jesteśmy na środku mapy, no to mówi samo przez siebie. Niebawem jednak ten problem zniknie, ponieważ po stoczeniu kilku bojów i jak i rozbiciu armii wroga, wrogowie bardziej skupią się na lizaniu ran oraz gromadzeniu nowej, wielkiej armii i wówczas będę mógł ruszyć na dalsze podboje. Chyba że będą mi uciekać i próbować zdobywać moje zamki, no to wtedy zabawa się kapkę wydłuży. Przede wszystkim należy im pokazać pełnię dominacji. Jeżeli straciłem masę jednostek, to wszystkich należy wskrzesić, by finalnie ośmieszyć wroga i pokazać mu: hej, patrz, ja nie straciłem nikogo, a ty wszystkich. Gdybym był na miejscu wroga, to chyba bym się załamał przy czymś takim. Kolejne boje były już znacznie prostsze, a do tego wszystkie, tak jak wspomniałem, no trzeba było najpierw rozbić siły wroga, a potem będzie okazja do powiększenia swoich wpływów. Jak widać, wrodzy bohaterowie również mają epickie statystyki, ale tak naprawdę wygrywa ten, który jako pierwszy zacznie zwiedzać nowe tereny, ponieważ na każdej nowej ziemi znajdują się zadania na zdobycie 15 poziomu, co daje ogromny przypływ sił. Nie wspominając o Pandorach, dlatego kapkę im odskoczyłem. Kylie wciąż zbierała armię i będzie robiła to do samego końca. Wrogowie nawet to już z zamku nie wybronili, od tak mi go oddali. Wysłałem nowego zwiadowcę, który namierzył wrogów, którzy próbowali mi uciec i wiecie co? Tym razem im się udało. Z ciekawszych rzeczy wróg postanowił zaatakować moją fortyfikację. Rzecz w tym, że wcześniej mocno osłabiłem siły wszystkich oponentów, a w zamkach zebrały się duże liczby.
I tu nagle się okazuje, że mogę odpuścić sobie teleportowanie między zamkami i ganianie rywali. Wróg na tyle utracił siły i minął tak długi czas, aby dać szansę mojej armii w zamkach po prostu się zebrać. Tym samym same mogą się bronić, podczas gdy Ivor będzie dalej kontynuował ekspansję. W każdym razie, po obronie ziem planowałem dalej podnieść statystyki. Niekiedy powróciłem na swoje ziemię, bo i tak tam planowałem się cofnąć i zebrać większą armię. No to uznałem, czemu by nie cofnąć się jeszcze dalej i nie stoczyć jeszcze jednego boju. Jedyna rzecz, która mocno mnie bolała podczas tych wszystkich starć, to fakt, że nie posiadałem najszybszej jednostki. Często przez to obrywało się moim strzelcom. Jak jeszcze wróg zdecydował się na implozję plus ucieczkę, to mocno bolało. To już powoli jest ten moment, gdzie traciłem siłę strzelców. Kiedy zauważyłem Pandorę, nie mogłem przejść obojętnie. Zwłaszcza, że toczyłem boje bez strat, a przypływ sił zawsze piękny. To jak, pora zjechać na nowe tereny, zaatakować strażników granicznych i uwielbiam tę mapę za ogromną losowość. Można tu dostać wszystko. Słabych strażników, jak na początku, albo możemy jak tutaj, graniczyć sobie z upiornymi smokami. Tutaj to dopiero jest ogromna losowość. Powróciłem szybko do głównego miasta, aby odnowić siły. Jak zwykle, od nowego zamku wykupowałem nowego bohatera, by przejmować kopalnię. Po co wróg ma mieć jakiekolwiek zasoby? Jadąc drogą, za każdym razem dojeżdżałem do siedziby wroga. Po drodze wzmacniałem statystyki. Jeżeli chodzi o dalsze boje, wróg uwielbiał mnie denerwować, rzucając czary na moje jednostki, by te walczyły między sobą. W kolejnych bitwach nie było inaczej. W ten sposób powoli traciłem swoje siły. Jednak zbliżałem się ku końcowi scenariusza i nie miało to większego znaczenia. Kiedy już planowałem zjechać na nowe tereny, wróg musiał po prostu się u mnie pojawić. W takim wypadku pora na szybką przerwę i zajęcie się intruzem i zaraz powracamy do dalszych starań. Tu jednak doszło do walnej bitwy, bohaterka fioletowego była równie potężna co ja. Chociaż siła armii i czarów była po mojej stronie i w sumie reszta statystyk tak samo, ale nie liczmy tego ataku, bo w sumie na to najczęściej patrzę. Niemniej, widać, że znowu, że gram na 8 graczy i tylko dwóch z nich się liczy na mapie, a cała reszta to chłopcy do levelowania. Skupmy się jednak na kajdanach wojny, które mocno umilą dalszą rozgrywkę. Na nowych ziemiach wzór był taki sam. Jadę drogą, po drodze zbieram statystyki, dojeżdżam do miasta wroga, szybko go zdobywam, po czym wykupuję zwiadowcę, aby przejmował wszystko dla naszego królestwa. Powoli, że traciłem armię, decydowałem się na rekrutację sił z innych zamków, co i tak nie miało już większego znaczenia. Jakby nie patrzeć, najsilniejsi bohaterowie moich przeciwników zostali zlikwidowani. Armii nie mają, statystyk podobnie. Równie dobrze mógłbym zostawić sobie tylko smoki i nimi podbijać. Statystyki i czary prawdopodobnie zrobiłyby całą resztę. Jednak, żeby się nie męczyć, jeśli widziałem ogromne liczby potencjalnej armii do zrekrutowania, no to korzystałem z tego. Dodam jeszcze, że podczas takich map Zawsze się zastanawiam, czy grać tylko pod jednego bohatera, czy może więcej. Niby tworzymy jednego kozaka, ale scenariusz wtedy się wydłuża. Z kolei przy dwóch bohaterów i takiej ilości zamków mógłbym to przyspieszyć. Na przykład zdobyte artefakty oddawać kolejnym bohaterom, podzielić się tymi pandorami i tak dalej, i tak dalej. Ale wystarczy już tego. Lepiej powiedzcie mi, jak wygracie na takich mapach. Pod jednego bohatera, czy może więcej? Dajcie znać. Praktycznie sam koniec, pozostaje już tylko podbić fortyfikację i kończymy scenariusz. Sama formalność, jakby nie patrzeć, a ja co, dalej atakuję silnych strażników, zdobywam Pandory, a wszystko w celu osiągnięcia jak najwyższych liczb w statystykach. Kiedy już zaspokoiłem swoją jaszczurkę w głowie, myślę, że mogę skupić się na dalszej walce. Tylko już nie pod statystyki, ale żeby ukończyć scenariusz. Dla zainteresowanych tak finalnie prezentuje się Ivor. Czasami mnie pytacie, czemu nie wybieram najlepszych bohaterów. Odpowiedź jest bardzo prosta, by cały czas nie grać jednymi tymi samymi bohaterami. Dodatkowo, by miniaturki wyglądały inaczej. Ostatni wróg zdołał jeszcze zebrać armię, ale niewiele sobie z tego zrobiłem. Po prostu się po nim przejechałem, jakbym był w czołgu. Bardzo przyjemna mapa, a my jeszcze się spotkamy.